Wizja, jaką dostał ojciec Łukasz Praus, w piątek 3 marca 2023 roku. Wizja. Pan Jezus w koronie cierniowej. Dzisiejszy pierwszy piątek miesiąca przepełniony był wielkim cierpieniem. Doświadczenie wielkiego bólu trwało cały dzień. Jednak o godzinie 15 rozpoczęła się ekstaza, w której pojawił się duży ból głowy i z czoła ojca wypłynęła krew. Wszystko to działo się w ekstazie, w której utrzymywała się wysoka temperatura i doszło do utraty przytomności. Wielki ból wbijanych kolcy cierniowych powodował, że po twarzy ojca spływała krew. Ostre kolce okaleczające czoło powodowały bardzo duży ból, zostawiając rany, z których płynęła krew. Kolce cierni wbijające się w głowę zadawały niewyobrażalny ból. Kolce cierni, będąc tak bardzo ostre, tak długie, że każdy ruch czy choćby oddech powodował straszny ból. Rany na czole zniknęły o godzinie 15:15. Korona cierniowa obok krzyża jest symbolem męki Jezusa. Głowa ukrzyżowanego Chrystusa opleciona kolczastym wieńcem obrazuje poniżenie, pogardę, wyszydzenie, wyśmianie, którego doświadczył Jezus jako Syn Boży.